Na około 500 gramów kaszanki daję jedną dużą cebulę. Kroję ją w kostkę. Kaszankę należy obrać z jelita, a następnie pokroić na mniejsze kawałki. Na odrobinę oleju wykładam cebulę i smażę kilka minut, aż ładnie się zarumieni. Z kolei dodaję kaszankę i smażę około 8 minut, od czasu do czasu mieszając. W międzyczasie doprawiam odrobiną soli, czarnego pieprzu oraz majeranku. I nasza pyszna kaszanka jest gotowa. Ja podaję z ogórkiem i ziemniakami, ale możecie również jeść z pieczywem lub ulubionymi dodatkami. Ja życzę Wam smacznego i zachęcam do lajkowania, komentowania i subskrybowania mojego kanału.